Ej, hej, a w tym odcinku ja i mój królik Benek. On jest taki fajny, słodziak, taki mięciuchny. Yy, I sobie tak na łóżku siedzi. Ma trzy i pół roku. <clears throat> I ma takie fajne oczka. Taki, zobaczcie, ma nosik. Beniu, pokaż ten twój nosek. A Jezu, Benek. Złaź. Złaź. A, ble. Może skoczyć na łóżko. Skacz! Może on jest uparty jak osiołek, jeszcze raz to powiem. Czy w ogóle to... Dobra, skaczesz. Trzeba go popchnąć, bo jak się go nie popchnie, to on sam to nie zrobi. Taki puchaczek. I Benek jest trochę brudny, ale to nic. Ale jak wyjdzie mi nowy zwierzak, na przykład jak papuga, piesek, co tamkolwiek, to będzie następny filmik, jak się może bawię, jak tą papugę oswoję, ale mniejsza o to. Proszę, nie piszcie głupich komentarzy, bo to mnie po prostu bardzo urazi, a ja wolę tak nie odczytywać takich głupich komentarzy. I jeszcze raz to powiem, jakbyście coś słyszeli, to jest telewizor. Koleżanka jest u mnie. Yy, tutaj to akurat następny filmik mi wyjdzie z nowym zwierzakiem, jeżeli będzie dwadzieścia łapek w górę i piętnaście w dół. I dobre komentarze. Ej! No więc nara.